Dobra, musimy zabić ogólnie, nieważne z czego. Możesz nawet zabić stary z ręki, plaskaczem w ryj. No to...
A co to jest za mapa Engage?
Dobre pytanie.
<laughs> Ej, jeszcze sensitivity mam pewnie miliard. Dobra, to ustawię to w grze.
W ogóle, dlaczego jest nas dwóch, gramy na prywatnym serwerze i nam szuka tak długo do cholery gry?
Da. No to jest kosmos, nie? To CS tego nie ogarniesz. Ja nie wiem, co się dzieje tu.
Ej, biało, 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 Andrzeju!
Ja też mam full.
Jakie mało leci z tyłu, co tu jest?
Co się dzieje?
Dobry night.
O! Ale mi dał. <laughs> Ale mi dał.
<laughs> Boronisław! Kurde, to może być hard, bo tu będą te rube Phoenixy.
No będą. Ej, zobacz ten.
Take note of anything odd, then pull out.
Patrz, chodź tu.
Welcome to Operation Broken Fang.
Patrz.
To na bank będzie... To będzie poziom trudności się wybierało, nie?
Looking for a challenge, eh?
Ej, otwarłeś coś?
Patrz to. Nie wiem, jak ja to kliknąłem. Byle co kliknąłem. Elo, włączyłeś się poziom epic.
O nie.
Nie no, włącz.
Wyłącz, dobra.
<laughs> Damy radę.
Nie, bo nie przejdziemy.
What the hell are the Phoenix planning?
Ja ten Phoenix już planuje od 2015.
<laughs>
Jaka czapka? Jaka czapka w ogóle?
I pysk, no.
<laughs> 2 dni później.
<laughs> Cover me, I'm reloading. Plus jest taki, że mam 100 armora, a minus taki, że 50 HP.
Dwóch.
Ja pakonie, ale się Zobacz, zobacz, coś się z kolesiem stało.
Oni.
Leży normalnie u ciebie?
<laughs> On siedzi i leży jednocześnie.
<laughs> Pięciu żyje, pięciu żyje.
Drzwi się otwarły jakieś. Ale to zesram. Ale to zesram, nie? Bo ja wiem, że stary. No, wiedziałem.
Tym pokoikiem idzie.
Nie! <laughs> To się nie wydarzyło, tego nie było.
Gorzej, jak kupisz operację i się zbuguje i nie będziesz miał tych gwiazdek.
<laughs> A tak może być, tak może być, no.
Ha.
Nice.
Dobra, udało się.
I to brakuje nam 5-7. Eagle leży.
Dobra.
Zeta.
Glock. Glock zabity. USP.
ZK.
USP, USP. USP leży?
Stay focused.
Beretki.
You're doing great.
Beretki, nice.
No.
Ja zapomniałem, że to strzela z opóźnieniem. Ja nigdy z tego nie strzelałem, ty. Wieszak by się przydał.
<laughs> To jest z dedykacją dla wieszaka.
On cały czas tak. A to jest z dupy misja totalnie, nie?
No.
Nie cierpię jej już teraz.
<laughs>
So long as we have operators like you, they can replace Valeria with the devil himself and it wouldn't help their odds.
Nie.
Udało się.
Zrobił to. To jest jedna z licznych okazji, kiedy możesz zagrać ze mną traina.
No.
<laughs> Zapamiętaj ten dzień.
<laughs>
Uproszczony, no to uproszczony zawsze to jest syf. To jest definicja syfu, nie? To jest tryb uproszczony.
Trzech, trzech, dużo, dużo, dużo.
<gasps>
Aha, tu się nie dostaje hajsu za zabicie, tylko za rundę, elo. Widzę chłopa.
Chłop odpuścił.
Nie widzę chłopa w tym smoku.
Co, kurwa?
Jak się popatrzał. <laughs> Jak to w ogóle przymierzył tam na chłopa. <laughs> Miki wsadza, kurwa, głowę tego. Nie, kupiłem skauta, jestem jebanym idiotą.
Że on nie splantował, mieciu.
Bo ja miałem pakę.
Plantuje! Plantuje!
Co? Nie! No skurwi mnie zaraz. Ja pierdolę.
15 na 20.
Wychodzę, po tej grze wychodzę, pierdolę, jak się nie uda, wyjebane w to.
Czy po niej czapkę mi dał z drabiny, nie wiedziałem, że się da.
Napadli mnie z każdej strony, będą plantować standard.
Gdzie on to kładzie?
<laughs> Nie wiem.
On tu wchodzi. Jaki pysk!
Keep the pressure on. It's almost over.
Kurwa pysk to.
Pierdolę, więcej szczęścia niż rozumu, nie? 120 fragów co zrobiłem, ty. 5K punktów. Gilly to będzie miał z 2 miliony.
A tu będziemy lepszy od Gilliego, wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo Gilly nie grał tej misji.
Bo on to nie grał. <laughs>
Ale już tam widzę na murku, stary, ten murek tam się wali, nie? Normalnie on się tam, stary, zdemoliszuje cały.
Jak to będzie w ogóle B, nie? Bo może być na A, yellow.
Uj, tam przełączam na usła.
Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, mój mnie troluje, ty.
Elo. I nie mam na kronę.
No i chuj. <laughs> Bo nie mów mi o skaucie dzisiaj już w ogóle, bo mnie rozpierdoli.
No tak, a Gilly tamtej nie robił, bo chyba też na łeb dostał.
Aha.
Z tej skromnej.
Kurwa mać. Jeszcze jakby to było na B.
Ja stanę sobie na bananie i przecioram na pewno.
No i chuj przecierany, kurwa. Jeżeli grał wtedy w City Skylines.
No, chłop w ogóle ma więcej godzin niż nawet deweloperzy.
Ja!
Alright.
Dobra, dobra.
Kamil byłby dumny.
Tak.
You're turning the tide.
Turn the tide!
Zeskoczył na dół. Kucnął mi, ty. Jak miałem strzelać, to mi chłop kucnął.
Widziałem! Widziałem!
Przeskoczyli trzech.
<laughs> Ej, ale to jest w ogóle niesamowite, nie?
Doing perfect. Don't let up.
Chłop robi takie błędy, bot, ale jak stary zobaczy ciebie, to ci strzela taki pysk, że ty nawet nie wiesz, stary, gdzie ty jesteś.
No. To jest +1, nie? No. <laughs> I 12 ma.
<laughs> Kurwa. Szczepanie, Szczepanie.
12 HP ma.
Nie trafię go, nie?
Plantuje! Nie! <laughs>
<laughs> Za łatwo, za łatwo, bo musiałem sobie utrudnić. Nie, nie.
Ja pakonie.
Silver, silver 1. Nie, silver minus 1 nawet.
Rampa?
Aparty. Co to za skany?
O.
Co ty, chamie?
A, fajnie.
Jak kucnął!
Widziałem, widziałem, no. Plantuję, plecy, plecy.
<laughs> Przestał plantować.
Keep the pressure on.
<laughs> Żabkę dostałem.
It's almost over.
Uwaga, zarządzam wyjście. Wychodzimy.
Aha, no to wychodzimy, elo.
No, tam był mikrofon. Co to się kręci, ty? Zobacz to.
Dobra. To jest drukarka do pieniędzy, opie.
Nie wiem. A, to niech drukuje, drukuje.
Too late! Run!
Co? Jest jak ściąg, ty!
AKS goddamn cake.
Czołg!
Nicely done!
Dobra, rozdupcone.
I'm not gonna lie.
57 tysięcy mamy. Gilly się chowa, nie? Gilly tego nie zrobi.
<laughs>